Witam serdecznie, z tej strony Arek Kisman. W dzisiejszym nagraniu pomówimy sobie, jakie są korzyści z posiadania kryptowalut i udowodnię Ci, że to nie jest tylko bańka spekulacyjna. Jeżeli interesuje Cię temat kryptowalut, to nie zapomnij polubić tego nagrania wideo oraz subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Zaczynajmy! Po pierwsze, decentralizacja, czyli brak centralnej władzy, jak bank centralny lub rząd. No dobra, dla niektórych słowo decentralizacja może brzmieć jak techniczny żargon, ale naprawdę jest to bardzo proste. Kiedy mówimy, że kryptowaluta jest zdecentralizowana, mówimy, że nie jest kontrolowana przez jedną centralną jednostkę lub instytucję, taką jak bank centralny lub rząd. Zamiast tego kontrolę nad siecią rozproszono wśród wielu użytkowników na całym świecie. Tak naprawdę to użytkownicy, jak ty i ja, mogą mieć wpływ na funkcjonowanie sieci. W praktyce oznacza to, że żadna jednostka lub instytucja nie ma całkowitej kontroli nad kryptowalutą. I to zmienia zasady gry, szczególnie jeśli chodzi o finanse. W tradycyjnym systemie bankowym twoje pieniądze są pod kontrolą banku. Jeśli bank upadnie, możesz stracić swoje oszczędności, ale z kryptowalutą twoje pieniądze są tylko twoje i nikt nie może się do nich dostać bez twojego klucza prywatnego. Pomyśl o tym jak o banku, którego jesteś jedynym właścicielem. Brzmi dobrze, prawda? Ale co z bezpieczeństwem? Czy zdecentralizowana sieć jest bezpieczna? Odpowiedź brzmi tak. Sieci blockchain są bardzo bezpieczne. Dzieje się tak, ponieważ informacje są przechowywane na wielu komputerach na całym świecie, a nie na jednym centralnym serwerze. Aby zmienić informacje na blockchainie, potrzebujesz zgody większości sieci, co jest niemal niemożliwe do osiągnięcia. Wyobraź sobie, że jesteś w filmie Matrix i próbujesz zmienić jeden szczegół. No nie da się tego zrobić, chyba że skoordynujesz to z każdym komputerem w sieci. To prawie jak próba zmiany historii. Po drugie, pseudonimowość i prywatność. Twoje transakcje są prywatne i bezpieczne. Przede wszystkim, co to znaczy, że transakcje kryptowalutowe są pseudonimowe? Cóż, no to oznacza, że twoje transakcje są związane z twoim adresem kryptowalutowym, a nie z twoim imieniem i nazwiskiem. To trochę jak używanie pseudonimu, kiedy piszesz książkę. Ludzie widzą twój pseudonim, ale nie wiedzą, kim naprawdę jesteś. A wiesz, co w tym jest fajne? To, że jest to jednocześnie publiczne i prywatne. Każdy może zobaczyć transakcje przeprowadzone na adresie kryptowalutowym, ale nikt nie wie do końca, czyj ten adres jest, do kogo należy, no chyba że sam mu to powiesz. To niesamowite narzędzie, które pozwala zachować prywatność, jednocześnie wprowadzając przejrzystość i uczciwość. W świecie finansów to naprawdę coś nowego.
No dobrze, ale co to oznacza dla Ciebie jako inwestora? Po pierwsze, daje Ci to większą prywatność. Nie musisz martwić się o to, że ktoś będzie szpiegował Twoje transakcje. A po drugie, daje Ci to większą kontrolę. Nikt nie może zamrozić Twojego konta lub zablokować Twojego dostępu do pieniędzy. Z drugiej strony musisz też pamiętać o pewnej odpowiedzialności, ponieważ nikt inny nie ma dostępu do Twojego konta. Musisz być bardzo ostrożny z kluczami prywatnymi. Jeśli je zgubisz, no nikt nie będzie w stanie Ci pomóc odzyskać dostępu do Twoich funduszy. Dlatego zawsze podkreślam, jak ważne jest bezpieczne przechowywanie kluczy prywatnych. Dlaczego warto inwestować w kryptowaluty? Punkt trzeci. Jest to potencjalny wzrost wartości. Kryptowaluty mogą zaoferować znaczny potencjał wzrostu. Jeśli obserwujesz rynek kryptowalut, z pewnością zauważyłeś, że ceny niektórych kryptowalut wzrosły o tysiące procent w ciągu kilku ostatnich lat. Dla przykładu Bitcoin, pierwsza i najbardziej znana kryptowaluta, kosztowała mniej niż jeden cent w dwa tysiące dziesiątym roku. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jego cena przekroczyła sześćdziesiąt tysięcy dolarów. To jest niesamowity zwrot z inwestycji. Ale czemu ceny kryptowalut tak gwałtownie wzrastają? No cóż, tutaj jest kilka powodów. Po pierwsze, kryptowaluty są ograniczone pod względem ilości. Na przykład maksymalna liczba bitcoinów, które kiedykolwiek zostaną wydobyte, wynosi dwadzieścia jeden milionów sztuk. To oznacza, że gdy popyt rośnie, a podaż pozostaje taka sama, ceny muszą wzrosnąć. Po drugie, coraz więcej osób zaczyna rozumieć i akceptować kryptowaluty. Nie tylko zwykli ludzie jak my, ale także duże instytucje finansowe i korporacje. Wraz z rosnącym przyjęciem wartość kryptowalut prawdopodobnie będzie cały czas rosła. Ale pamiętaj, inwestowanie w kryptowaluty to nie jest takie zakładanie lokaty bankowej. To jest bardziej jak inwestowanie na przykład w akcje. Wartość Twojej inwestycji może gwałtownie wzrosnąć, ale może również gwałtownie spaść. Dlatego zawsze mówimy, nie inwestuj więcej niż jesteś w stanie stracić. Inwestowanie w kryptowaluty to także bardziej długoterminowa gra. Chociaż niektóre osoby mogą mieć szczęście i zarobić dużo pieniędzy w krótkim czasie, większość inwestorów kryptowalut musi być cierpliwa. Rynki kryptowalut są bardzo zmienne, a ogólna tendencja w długim okresie była do tej pory zawsze wzrostowa. Punkt czwarty. Dostępność i inkluzja finansowa. Kryptowaluty są dostępne dla każdego z dostępem do internetu, niezależnie od miejsca na świecie.
Dostęp do tradycyjnych usług bankowych jest trudny dla wielu ludzi na całym świecie. Według Światowego Banku około jeden przecinek siedem miliarda ludzi na świecie nie ma konta bankowego. Dla wielu z nich tradycyjne banki są nieosiągalne, nieprzystępne lub po prostu zbyt drogie. Ale z kryptowalutami wszystko, czego potrzebujesz, to smartfon i połączenie internetowe. Kryptowaluty pozwalają na łatwe i tanie przesyłanie pieniędzy na całym świecie. Możesz wysyłać bitcoiny do kogoś na drugim końcu świata tak łatwo, jak wysyłasz maila. Nie musisz martwić się o prowizję za przewalutowanie, opłaty bankowe czy czekanie kilku dni na przetworzenie transakcji. Z kryptowalutami transakcje są natychmiastowe i prawie darmowe. To jest naprawdę ważne dla ludzi w krajach rozwijających się, gdzie dostęp do banków i usług finansowych jest ograniczony. No ale to też również korzystne miejsce dla osób w krajach rozwiniętych. Kryptowaluty umożliwiają łatwe i szybkie przesyłanie pieniędzy, inwestowanie i oszczędzanie bez potrzeby korzystania z banku. Co więcej, kryptowaluty mogą pomóc w ochronie przed inflacją. W niektórych krajach, takich jak Wenezuela czy Zimbabwe, inflacja jest tak wysoka, że waluta lokalna traci swoją wartość z dnia na dzień. Dla ludzi w tych krajach kryptowaluty mogą być bezpiecznym schronieniem dla ich oszczędności. Oczywiście, jak wszystko inne, kryptowaluty też mają swoje wady i ryzyko, ale potencjał na większą dostępność i inkluzję finansową jest jednym z najbardziej ekscytujących aspektów kryptowalut. I punkcik piąty, innowacje i przyszłość finansów. Kryptowaluty stanowią podstawę dla nowoczesnych finansów, zdecentralizowanych i nowoczesnych modeli biznesowych. Przyznajcie sami, technologia kryptowalut to prawdziwa rewolucja. Blockchain, technologia leżąca u podstaw kryptowalut, to coś zupełnie nowego, coś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki funkcjonuje nasz świat. Nie mówimy tu tylko o finansach, ale o prawie każdej dziedzinie, od opieki zdrowotnej po prawo czy sztukę. Jednym z najbardziej interesujących aspektów kryptowalut jest to, że są one otwarte dla innowacji. Każdy, kto ma pomysł i umiejętność, może stworzyć swoją własną kryptowalutę lub zbudować aplikację na istniejącym blockchainie. Nie musisz mieć pozwolenia od banku centralnego czy rządu. To jest prawdziwa demokratyzacja finansów. Na przykład weźmy kryptowalutę Ethereum. To nie tylko kryptowaluta, ale cała platforma, na której można budować zdecentralizowane aplikacje, czyli tak zwane dAppsy. Te aplikacje mogą robić wszystko. Od tworzenia tokenów do zawierania inteligentnych kontraktów. W praktyce oznacza to, że możemy tworzyć własne systemy finansowe, gry, platformy handlowe i wiele więcej. Wszystko na blockchainie. I to nie jest tylko teoria.
Już teraz widać niesamowite projekty budowane na Ethereum i innych blockchainach. Są to projekty takie jak DeFi, które pozwalają na na przykład pożyczki, oszczędności, inwestycje bez pośredników. Są to też projekty takie jak N F T, które rewolucjonizują świat sztuki i kolekcjonerstwa. Ale to dopiero początek. Technologia blockchain jest nadal młoda, ale potencjał na przyszłość jest ogromny. Możemy sobie tylko wyobrażać, co nastąpi za dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści lat. Ale jedno jest pewne. Posiadanie kryptowalut oznacza, że jesteś częścią tej przyszłości.
Dziś to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Oczywiście nie zapomnij polubić to wideo oraz subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami wideo. Pozdrawiam.